A co stwierdziłem ostatnio? Z kimś to grałem na... Ta... Wojna lądowa?
No, no.
Ground War to było na angielski to jest. I... Że lobby, wiesz, bo tam jest po 9 osób chyba gra. 9 na 9, tak? To wiesz, te...
No.
Mało które komu, wiesz, łącze wytrzymuje. Podtrzymywać te lobby. Takie lagi są, rozumiesz?
No kurwa, no proszę cię, stary, no waliłem, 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 kurwa, i nie mogłem go zabić, no. I w plecy, kurwa.
A, spieprzyłem, od kogoś wziąłem ammo i nieźle ktoś mi wypieprzył, wiesz? Za to. Bzdura.
Kurwa.
Kolejna całkowita bzdura, wiesz?
Ile można w niego walić, kurwa?
No przecież normalnie strzela się tutaj.
Ej.
Ja mam jeszcze tłumek założony.
Ale mam lagi, co to się dzieje? Co to jest, kurwa?
Czemu masz lagi?
Co? Pokazuje mi, że przerywa.
A ja. Złotą giwerę mam.
Proszę cię. Dawno bym go zabił tym pierwszym wejściem i... Kurwy syn z tym pierdolonym usasem.
Jak masz 6 na 6, czemu narzekasz?
No ale to kurwa, no stary, no walę do gościa, kurwa, już by na hardkorze, na pewno bym go zabił. A tu kurwa ci...
Ale zobacz, jeszcze jaki masz wynik w ogóle na hardkorze?
Kurwa, znowu z tym usasem.
Jest tu USAS w ogóle?
Nie, ale to teraz jakoś tak miałem, ci powiem, dziwnie mi poszło, kurwa, naprawdę. Nie idzie mi aż tak źle, kurwa. Znowu ten usas, no skurwysyn.
Skąd, kurwa, ja pierdolę ten. U nas na respie.
O kurde. Ajaj.
To co za...
Jest level jakiś tam.
Co to było?
Ach kurde.
No co jest, kurwa, nie mogłem go zabić, stary, no.
<gasps>
Sorry.
Ja nie wiem, co to dostałem nawet, jakiś zabawkę. Do ile to jest kile są?
Co?
Kile do ilu są?
Jak to? Do ilu?
No. O kurde.
Trzeba ten,
<laughs>
75. Kurwa.
O kurde. Ja wziąłem na siebie nalot jakiś.
<laughs>
A. Porażka. Nie jest źle nawet, widzisz? Mówiłem. A ty narzekałeś.
11, 15.